Kogo odwiedziła Maryja? Czytałem przed chwilą w Ewangelii. Działy się tam takie szczególne rzeczy przy tej okazji.
Elżbieta.
Ślicznie, właśnie. Maryja odwiedziła świętą Elżbietę. Jakie to znaki działy się wówczas przy tych nawiedzinach Maryi i Elżbiety? Co się tam takiego zdarzyło? Co takiego ważnego miało miejsce? Kto dobrze słuchał?
Duch Święty zstąpił.
No, Duch Święty wstąpił trochę wcześniej, a tutaj już jesteśmy trochę dalej. W Ewangelii, która mówi o tym, że z radości na widok Maryi poruszyło się dzieciątko w łonie świętej Elżbiety właśnie. A jak się nazywało to dzieciątko, kto wie?
Pan Jezus.
A nie Pan Jezus. Święta Elżbieta urodziła kogo? No, takiego proroka adwentowego. Największy prorok adwentowy. Mówiliśmy o nim tutaj też w niedzielę. No, świętego Jana właśnie. I to, co dzieli, to, co jakieś jest wspólne dla tych obu kobiet, to jest ich niezwykła wiara, bowiem obie uwierzyły, że dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I właśnie to jest taka wskazówka dla nas, jak przeżywać tę końcówkę Adwentu, ale również już nadchodzące, bo tak bliziutko przecież są, będą święta uroczystość Bożego Narodzenia. Moi drodzy, zatem czego nie może zabraknąć na święta? Czego nie może zabraknąć?
Opłatka.
Opłatka, czego jeszcze?
Rodziny.
Rodziny,
Choinki.
choinki,
Stołu.
stołu. Czego jeszcze nie może zabraknąć?
Miłości.
Miłości,
Potraw.
potraw.
Pana Jezusa.
Właśnie, słuchajcie, to jest bardzo ważne, bo zapomnieliśmy o tym najważniejszym. Kogo nie może zabraknąć? Pana Jezusa. I jeszcze tutaj nie było powiedziane, czego nie może zabraknąć. Jak już to wszystko jest, oczywiście to ważne, i choinki, i prezenty, i stół zastawiony, ale no właśnie, kiedy nie będzie tej radości w nas? Kiedy zabraknie
Mogą być jeszcze goście.
Kogo tu może jeszcze zabraknąć czego?
Prezentów.
Już mówiłem, że prezenty też były. Słuchajcie, najważniejszego nie mówicie. Czego nie może zabraknąć?
Boga.
Boga, czyli inaczej. Gdzie tego Boga znajdziemy? Gwiazdki, wszystko rozumiem, ale gdzie tego Pana Boga możemy spotkać?
W niebie.
No w niebie i nie tylko. A na ziemi?
W chlebie i winie. Można też spotkać w kościele.
Czyli nie słyszę jeszcze tego słowa. Czego nie może zabraknąć w święta?
Rodziny.
To już było.
Sianka.
Ciągle nie to. No nie możemy trafić w to, co najważniejsze. Czego nie może zabraknąć?
Opłatka. Pierwszej gwiazdki.
Wszystko mówicie, tylko właśnie.
Szopki.
No nie, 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 ciągle nie. Kto wpadł na to, czego nie może zabraknąć w święta? To takie oczywiste.
Chleba.
Słuchajcie, gdzie my spotkamy Pana Boga? Gdzie się teraz znajdujemy? W Kościele. A co się dzieje teraz? To czego nie może zabraknąć?
Mszy adwentowej.
Już nie adwentowej, ale bożonarodzeniowej, ale właśnie, no mszy nie może zabraknąć. Słuchajcie, już wszystko powiedzieliście. A widzicie, i tu was mam, i tu was mam, bo my mamy słabą wiarę chyba. Zobaczcie, Maryja i Elżbieta miały wielką wiarę, że dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych, a my również musimy o tym Panu Bogu pamiętać. I nasza wiara właśnie objawi się poprzez to, że przyjdziemy tutaj na mszę świętą. Wy jako dzieci, które przygotowujecie się do pierwszej komunii, musicie szczególnie ukochać właśnie Eucharystię, czyli mszę świętą. Moi drodzy, to teraz powstańmy i modlimy się. Wierzę w jednego Boga.
Rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Pana Jezusa Chrystusa, Jego jednorodzonego, zrodzony Przed wszystkimi wiekami, światło ze światłości, źródło z Boga prawdziwego. Co wszystko się stało, znaczy wiara Ducha Świętego, z Maryi Dziewicy, człowiekiem, urodzony z Pilatem, uczony pogrzebany, na trzeciego dnia, według Pisma. Chwała i umarły, którego nie będzie końca. Ducha Świętego, Zbawiciela, Syna pochodzi, wspólnik wiernych i wiernych proroków i z proroków, święty powszechny apostolski Kościół, jedność odpuszczenie grzechów, i wskrzeszenie umarłych, i wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
W osobie Pana Jezusa spełniły się wszystkie proroctwa. On przychodzi, aby nas zbawić i obdarzyć swoim pokojem. Pełni nadziei na wysłuchanie, skierujmy do Niego nasze prośby.
Módlmy się za papieża Benedykta XVI, aby napełniony Duchem Świętym czynił Chrystusa obecnym w świecie.
Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chrześcijan, aby z radością przekazywali innym ludziom prawdę, że Bóg stał się człowiekiem.
Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie.
Módlmy się za grzeszników, aby skorzystali z okazji, jaką stanowią ostatnie dni Adwentu i pojednali się z Bogiem.
Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy nadchodzące święta będą spędzać z dala od swoich bliskich, aby nie czuli się osamotnieni.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych polecanych w tej mszy świętej, zmarłego Zygmunta 16. rocznicę śmierci, zmarłych rodziców Emilię i Jana, zmarłego Jerzego Michalika i wszystkich naszych bliskich zmarłych, aby w niebie mogli oglądać tego, któremu uwierzyli na ziemi.
Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, abyśmy byli otwarci na potrzeby innych ludzi i przychodzili im z pomocą.
Ciebie prosimy.
I nasz Zbawco, daj nam z wielką wiarą przeżyć zbliżające święta Twego Narodzenia, abyśmy doświadczywszy radości z tego, że Bóg stał się człowiekiem, mogli ją zanieść wszystkim ludziom, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.